Cześć, tu Sebastian Sobowiec. Chciałem Wam dzisiaj pokazać miejsce, które chyba już znacie. To jest ujście Trześniówki. Tam na horyzoncie widać góry pieprzowe, rezerwat w województwie świętokrzyskim. Ja jestem w tej chwili w województwie podkarpackim, bo tutaj właśnie na tej rzece jest granica między dwoma województwami. Tym samym też granica między gminami Gorzyce i Sandomierz, miastem Sandomierz i gminą Gorzyce. Jest to teren małej rzeki, prawie, małej, prawie średniej rzeki, zamknięty w międzywalu, oczywiście podnoszonym, tak jak poprzednio mówiłem. Są tutaj wały podnoszone o metr wyżej, ze względu na powodzie, które zdarzają się w tej okolicy. Dawniej były tu łąki i pastwiska, teraz tych pastwisk zostało niewiele, ale zarosły, a co ciekawe nie nawłocią, jak to zwykle bywa, ale tutaj szuwarem trzcinowym. Jest to szuwar dosyć wysuszony, dlatego często pada ofiarą takich lokalnych pożarów na skutek celowych podpaleń. I w miejscu, w którym ja teraz się znajduję, rosło kiedyś sześć topoli czarnych. To są takie drzewa charakterystyczne dla lasów łęgowych, bo jak już mówiłem kiedyś o topolach czarnych w innym filmie, są to drzewa, które są krótkowieczne, aczkolwiek no, potrafią wyglądać na bardzo stare. Mają takie charakterystyczne wyrostki, wypustki tej kory, z której wyrastają niewielkie gałęzie i dzięki temu potrafią się też rozmnażać wegetatywnie, dlatego że jak to odpadnie i popłynie z wodą wezbrania rzecznego, wtedy może się gdzieś osadzić i z, te, z takiej gałązki osadzonej na kawałku kory, ta kora gdzieś zaniesie tą gałązkę i z tej gałązki może wy, wyrosnąć kolejne drzewo, ale równie dobrze może wyrosnąć z nasienia, z nasionka. I to drzewo jest ostatnie z sześciu, które tutaj były. W swoim czasie, w latach dziewięćdziesiąt dziewięć, może dwa tysiące dwa, wnioskowałem o ochronę zarówno tego terenu zamkniętego w międzywalu razem z sąsiednimi łąkami Waleria, Walerii jako użytek ekologiczny. Żadna z gmin się tym nie zainteresowała, ani województwa, a odpowiednie wnioski były w odpowiednich urzędach. Wnioskowałem też o ochronę pomnikową dla tych topoli, dlatego że mimo że nie były to stare drzewa, to jednak związane były z nimi pewne historie. Ktoś tutaj się powiesił, była kapliczka, wcześniej były jakieś sprawy historyczne.
I no niestety tego też nie uwzględniono. Pięć z tych drzew już wycięto, szóste jeszcze stoi. Topola w taka, topola czarna w starszym wieku wygląda jak drzewo nieco tak jakby schorowane, ale to jest naturalny sposób wyrastania tych drzew, dlatego że one, one tak po prostu mają, to jest ich biologia, taka jest ich natura. W tym miejscu razem z tymi topolami były takie różne ciekawostki przyrodnicze, głównie zoologiczne, które obserwowałem. Na przykład skupiska zimowe sów uszatych, dochodzące do trzydziestu osobników. Gniazdowała tutaj stale pustułka, gniazdowała też sowa uszata w tych topolach w czasie oczywiście sezonu lęgowego. Pod drzewami były lisie nory. I oprócz tego, no wiadomo, cały otaczający teren lekko zabagniony w niektórych miejscach był miejscem życia czajek, rycyków. Niektóre z tych gatunków jeszcze są charakterystycznych dla tych siedlisk. Nawet dzisiaj spotkałem pierwszy raz w tym roku potrzosa. Chociaż w sumie nie jest to nic, jakaś rzadkość. O, tu akurat przypadkiem znalazło się, znalazło się gniazdko badylarki. Czyli mamy nowy gatunek gryzonia, który możemy tu wpisać. No ciekawe. Gospodarza nie ma, ale badylarka była. Badylarka to jest jeden z naszych najmniejszych gryzoni, żyjący generalnie na kłosach roślin zielnych. Tu mamy przykład tego, że przy tych topolach prawdopodobnie wyciął je ktoś z ce-, dla celów, z powodu celów ideologicznych, czyli mm, kiedyś przy powodzi z dwa tysiące pierwszego roku wymyślono sobie, że e, jak duże drzewa są w międzywalu, to mogą później zrywać mosty, bo będą się zatrzymywać na tych mostach i napierać na filary. No i w ciągu, e, w ciągu odpowiednio wielu lat, nie pamiętam dokładnie tych obliczeń, stwierdzono taki przypadek zaledwie jeden, gdzie drzewa nie były przyczyną bezpośrednią zerwania mostu, ale wzięły w tym udział, więc tak nie jest to do końca jasne. Legenda ta okazała się być niesprawdzoną, no ale nadal się wycina drzewa z tego powodu, że mogłyby zrywać mosty. No to jest tak zwana głupota właśnie urzędnicza. Tutaj mamy dowód na to, że nie były te drzewa wycinane dla celów, żeby pozyskać drewno. Tutaj jak widać w środku była taka dosyć duża dziupla. Często w środku chowały się lisy i oprócz tego, że lisy miały nory, to spały właśnie w tych razem z jenotami na przemian, bo, bo topola czarna często jest pusta w środku.
No i tego drzewa nie zabrano. Fakt, że drzew, drewno topoli yy, według, no ja niestety pieca w domu nie mam, więc tego nie wiem, ale według relacji osób, które mają piece w domu i, i palą różnym drewnem, yy, to drewno topoli nie nadaje się za bardzo do pieca, yy, nie ma z niego dużego pożytku. No a tutaj mieliśmy taką topolę średnicy około dwóch metrów. Trudno powiedzieć, w jakim była wieku, bo była już pusta w środku. No z tych sześciu została jedna. Wygląda, jakby była chora, ale tak jak mówiłem, to jest normalne u tych drzew, one tak rosną. I oczywiście ona ochroną też nie będzie objęta, bo ja nie będę wnioskował, nowego wniosku pisał o utworzenie pomnika. O starym wniosku już wszyscy zapomnieli. Schowali go do, na odpowiednie dno odpowiedniej szafy, albo po prostu wyrzucili do kosza. O ochronie w postaci użytku ekologicznego też możemy zapomnieć. A z tego co wiem, granice obszaru Natura dwa tysiące nie obejmują tego obszaru, bo tu jest w pobliżu, ale raczej na tym terenie już nie ma. A nawet jeśli by było, to Natura dwa tysiące nie, za, nie zabezpiecza akurat tego typu sytuacji przed utratą siedlisk takich gatunków, dlatego że no, nie są to siedliska gatunków związanych z tym obiektem Natura dwa tysiące, z tym obszarem chronionym. Gdyby były, można by to te topole podciągnąć pod ochronę z tego tytułu, ale nie są. I tak wygląda jedno z miejsc wczesną wiosną, właściwie jeszcze o pierwiośniu. Tak wyglądają kolejne przykłady niegospodarności. Tak wyglądają kolejne przykłady lekceważącego podejścia do historii, do kultury, a nawet do religii, bo wycięto drzewo z kapliczką. Więc no tutaj nie powiem, że mamy upadek kultury i tradycji w Polsce, ale jeśli ktoś by tak stwierdził, że mamy do czynienia z upadkiem kultury i tradycji w naszym kraju, no to mógłby być tutaj przykład takiego właśnie upadku. Na dzisiaj to wszystko i życzę miłej wiosny.